Hej, hej, wreszcie mamy śnieg. Pogoda idealna dzisiaj do morsowania. No brakuje jeszcze lodu, chociaż zaraz sprawdzę, może już cienki jakiś jest. Ech, morsuję już chyba od pięciu lat, a teraz na grupie pojawiają się różne, różne, kurcze, historie. Żeby się rozgrzewać, nie rozgrzewać, zawsze było, żeby się rozgrzewać po wyjściu, znowu się dogrzać. Teraz mówią, że nie, więc ja dzisiaj spróbuję po prostu wejść bez rozgrzewki. Coś pięknego, super. Świetnie.